Ewa Chodakowska o swoim stosunku do kiedys poddala się operacji plastycznej. Ewa Chodakowska bez wątpienia należy do najbardziej znanych fit influencerek w naszym kraju. Popularnością może rywalizować chyba jedynie z Anna Lewandowska. O znajomości z konkurentka celebrytka opowiedziała jakiś czas temu w mediach. Wygląda na to, że choć pani nie darza się być może największa sympatia, staraja się jednak nie wchodzić sobie w drogę. Ewa Chodakowska zdobyła ogólnopolska popularność dzięki propagowaniu zdrowego stylu życia i przekonywaniu, że do wyrzeźbienia sylwetki nie są konieczne karnety na silownię, drogi sprzęt i mordercze treningi. Trenerka od lat udowadnia, że aby lepiej wyglądać i czuć się lepiej, wystarczy uprawiać aktywność fizyczną zaledwie kilka razy w tygodniu. A pierwsze efekty można zauważyć już po miesiącu regularnych ćwiczeń. Fani wielokrotnie pytali celebrytkę o jej stosunek do zabiegów medycyny estetycznej. Ewa Chodakowska z konsekwencja odpowiada, że sama nigdy nie zdecydowała się na stosowanie botoksu i nie zamierza z niego korzystać również w przyszłości. Jak podkreśla, zdrowy wygląd zawdzięcza regularnym ćwiczeniom i zdrowemu odżywianiu, a nie zwykle urodę genom. Trochę mnie to wkurza, bo dzisiaj jak ktoś ma swoje ladne, pylne, naturalne, to na pewno ma zrobione. Jest to dość irytujące, wyznaje. Niedawno trenerka znów postanowiła wypowiedzieć się na temat zabiegów upiększających i w rozmowie z serwisem Plotek otwarcie skrytykowała gwiazdy, które poddaje się licznym operacjom plastycznym. czterdziestiejednolatka podkreśliła, że nie istnieje żadna dieta zmieniająca rysy twarzy. A celebryci, którzy o niej mówią, zwyczajnie mijają się z prawdą. Nie ma czegoś takiego, że ktoś z dnia na dzień wygląda zupełnie inaczej, bo zaczął się inaczej odżywiać. Ściema, ściema, tłumaczy Chodakowska. Przyznaje przy tym, że są oczywiście pewne wyjątki od reguły. Oczywiście, że jeśli ktoś chudnie, to twarz będzie zupełnie inaczej wyglądała, wyjaśnia. Choć Ewa Chodakowska nie zdecydowała się nigdy na żaden zabieg, przez pewien czas nosiła na zębach aparat, który nieco wpłynął na kształt jej twarzy. Ja jestem po aparacie, najpierw na stale, później na klatkowy, noszę go piąty rok i widzę, jak poszerzył mi się luk szczeki, to sa milimetry, ale to jakaś zmiana, opowiada w rozmowie z Plotkiem. Jak przyznaje, jej samej nie podoba się to, co robią ze sobą dzisiejsze kobiety. Potrafi jednak zaakceptować ich wybór. Natomiast nie będę oszukiwać, nie podoba mi się to, co kobiety ze sobą robią. To ich wybór, ja tego nie komentuję, negować nie mogę, natomiast nie podoba mi się to, podsumowuje.